Dzień dobry Państwu, witam w podcaście Konkretnie o robotyzacji. Ja nazywam się Dawid Poddubiecki, a dziś chciałbym porozmawiać o robotyzacji procesów paletyzacji. Ze mną Przemysław Bartecki, witam Cię.
Cześć Dawid, dzień dobry Państwu.
Zacznijmy może od tego, czy faktycznie każdy produkt możemy paletyzować.
Tak, <laughs> możemy każdy produkt paletyzować.
Mhm.
Pytanie, czy każdy produkt opłaca się paletyzować?
Mhm.
Z doświadczenia wiem, że nie do końca opłaca się paletyzować produkt, po pierwsze, który ma jakieś takie specyficzne kształty i po drugie, którego produkcja ma bardzo dużą zmienność. Jeżeli te dwa czynniki nastąpią, ten czas zwrotu jest dość trudny do wyliczenia, dość trudny do udowodnienia inwestorowi.
Mhm. Co zatem tak standardowo można paletyzować, co łatwo zrobotyzować, jakie procesy?
Najłatwiej zrobotyzować procesy powtarzalne, procesy o regularnych kształtach.
Mhm.
Najczęściej są to opakowania kartonowe.
Mhm.
Opakowania kartonowe są najłatwiejsze do robotyzacji.
Mhm.
Worki, zgrzewki, produkty bez opakowań.
Mhm.
One są trochę trudniejsze z uwagi na to, że każdy produkt to inny kształt. Jednak jeżeli sobie podzielimy na grupy, sprowadzimy do jakiejś zasady kształtu, wtedy jesteśmy w stanie chwycić element jednym chwytakiem czy kilkoma. Produkty na tackach też są dość łatwe do automatyzacji, robotyzacji, no i produkty w skrzyniach.
Mhm. Okej. Nie bez powodu tak zacząłem od tego, co tak naprawdę moglibyśmy paletyzować, ponieważ tak naprawdę ten rodzaj paletyzowanego przedmiotu wpływa na to, jaki zastosujemy chwytak. I tutaj takie elementy, takie kwestie, które warto by było poruszyć, to na pewno wymiar, kształt, masa takiego przedmiotu, no i materiał, z jakiego został wykonany.
Mhm. Jak najbardziej. Tak jak wspomniałem chwilę wcześniej, kształt produktu jest bardzo ważny z uwagi na sposób chwytania, na dobór chwytaka. Wymiary także grają dużą rolę z uwagi na dobór samego robota, rozstawienie elementów wokół miejsca odbioru, masa, która wpływa na dobór robota i materiał, czyli czym możemy chwycić dany produkt.
Mhm. Tak, właśnie, czy możemy zastosować ssawki, czy tu nie mamy jakichś rozrywalnych elementów. Okej, odejdźmy na chwilę od tematu samego elementu paletyzowanego, a przejdźmy może do warunków specjalnych panujących gdzieś tam na produkcji chociażby. Jak wiemy, każda branża tak naprawdę specjalizuje się, czy raczej charakteryzuje kompletnie innymi warunkami specjalnymi, czy to przemysł spożywczy, czy jakiś lakierniczy. Moje pytanie to, które z tych warunków specjalnych gdzieś bezpośrednio oddziaływałyby, jeżeli mówimy właśnie o procesie paletyzacji?
Te, które u nas występują, <laughs> tak bym odpowiedział.
Mhm.
Warto pochylić się nad kwestiami zarówno zapylenia, jak i występowania warunków w stylu strefa ATEX, czyli strefa zagrożona wybuchem, czy wymagania materiałowe, mam tutaj na myśli, czy podzespoły systemu do paletyzacji muszą zostać wykonane z materiałów dopuszczonych do kontaktu z żywnością.
Okej, przejdźmy troszeczkę do oprzyrządowania i skupmy się może na samym chwytaku. Ja pozwolę sobie wrócić do tych rodzajów produktów, które gdzieś tam wymieniłeś i określmy może, jaki rodzaj chwytaka moglibyśmy zastosować do takiego elementu, czyli były na pewno kartony.
Przy kartonach jest bardzo duża różnorodność. Możemy zastosować zarówno chwytaki widłowe, jak i chwytaki tarciowe. Mam tutaj na myśli takie chwytaki, które ściskają produkt, ale także wszelkiego rodzaju ssawki czy maty ssące. Wszystko zależy od tego, jaką masę ma karton i ile kartonów naraz chcemy chwytać, no i tak naprawdę od orientacji na palecie.
Mhm. No i też typ tego kartonu, czy czasami mamy te jakieś pokrywki na nich i tak.
O, oczywiście.
Worki
Worki zazwyczaj chwytamy przy pomocy chwytaków widłowych, które podbierają worek od spodu.
widłowych.
Spotkałem się także z paletyzacją worków przy pomocy ssawek, takich dużych ssawek, które chwytają worek na środku. To niestety prowadzi, to wszystko zależy od tego, jaki mamy produkt wewnątrz worka.
Mhm.
Jeżeli w worku jest produkt skrajnie sypki, mam tutaj na myśli zboże na przykład, czy cukier. Jeżeli worek jest z materiału, na przykład z materiału jutowego, czyli materiału podatnego na deformację, nie możemy pozwolić sobie na chwytanie ssawkami, bo wtedy dochodzi do deformacji worka. Jeżeli worek jest wykonany z papieru, jest to worek wentylowy, czyli taki bardzo, bardzo, z bardzo, bardzo zbitym produktem wewnątrz, a materiał, który jest wewnątrz, to na przykład cukier czy mąka, które mają bardzo zbite, bardzo mocno trzymają wymiar. No to wtedy ewentualnie możemy sobie pozwolić na chwytaki ssawkowe czy maty ssące.
Mhm. Zgrzewki i tacki. Tutaj myślę, że podobnie, więc tak pozwoliłem sobie wymienić naraz, bo pierwsze, co mi przychodzi, to te właśnie chwytaki widłowe.
Chwytaki widłowe, tak, ale także chwytaki tarciowe możemy chwytać poprzez ściskanie.
No tak, mniej więcej tymi dwoma rodzajami, czyli widłowymi i tarciowymi chwytakami.
Ok, jeśli chodzi o skrzynki.
Skrzynki to już jest chyba największa różnorodność, bo tutaj możemy dowolnie w zależności od skrzynki tak naprawdę stosować różne rozwiązania. Spotkałem się z chwytaniem skrzynek przy pomocy ssawek, więc to były takie specyficzne skrzynki zabudowane od góry, które się rozkładało, składało, mniejsza, nie chcę wchodzić tutaj w szczegóły, ale tu jest bardzo duża różnorodność. Dodatkowo skrzynki mają zazwyczaj uchwyty na ludzkie dłonie, więc możemy z nich skorzystać.
I jeszcze mamy produkty bez opakowań.
Tutaj bardzo, bardzo podchodzimy indywidualnie do rozwiązań. W zależności od produktu dostosowujemy chwytak.
Myślę, że też jeżeli chodzi o chwytak i sposób chwytania, też ważną rolę tutaj odegra wydajność. Jak tutaj się odnieść do takiej wydajności, to znaczy jaki czas na przykład byłby satysfakcjonujący, jeśli mówimy o układaniu elementów. Jaki tutaj punkt w ogóle zaczepu odnieść?
Takim punktem zaczepienia dla oczywiście robotów przemysłowych mówimy o około 7 sekundach na operację. Oczywiście te 7 sekund możemy różnie do tego podchodzić, ponieważ jeżeli mamy tylko paletyzację, to możemy zejść do trochę mniejszego czasu. Jeżeli poza paletyzacją robot ma wykonywać jeszcze inne operacje, mam tutaj na myśli nakładanie przekładki na przykład, to też jest inny czas, ale tak średnio około 7 sekund na jeden ruch robota. Czyli w takim wypadku, jeżeli podchodzimy do tematu w taki sposób, że musimy chwytać jeden element, no to mamy paletyzację jednego elementu w około 7 sekund. Jednak jeżeli potrzebujemy większej wydajności, pozwalamy sobie na chwytanie na przykład dwóch elementów, trzech elementów, paczki elementów czy całej warstwy i wtedy te 7 sekund przypada na ten pakiet, na tą grupę, którą chcemy chwycić.
Okej. Myślę, że to gdzieś tam nam zamyka, jeżeli chodzi o sam chwytak. Może teraz przejdźmy na chwilę do robota. Jeśli mówimy o robocie, to na pewno pojawiają się takie kwestie jak marka i model tego robota.
Tak, przodujący producenci robotów przemysłowych mają na swojej stronie tak naprawdę konfigurator robota, czy system doboru robota, na którym tak naprawdę operujemy dwoma zmiennymi, czyli masą czy tam udźwigiem, tak zwanym, udźwigiem robota i zasięgiem robota. Warto zwrócić uwagę, że w robotach paletyzujących najczęściej wykorzystujemy tylko 4 osie. Więc warto jednak pochylić się nad rozwiązaniem czteroosiowym, co też jest definiowane przez producentów robotów na ich stronie, w ich konfiguratorach. Warto zwrócić uwagę na sposób komunikacji, jaki preferujemy. Wiele firm ma po prostu standard, czy to Profinet, czy to Profibus, czy to Modbus. Jest wiele standardów komunikacji, ale to już musimy zdefiniować przed zakupem robota. I takim ważnym aspektem, który nie jest przedstawiany na stronach internetowych producentów, jest obecność lub brak obecności dodatkowego software'u zwiększającego bezpieczeństwo, robota. Każdy praktycznie producent robota ma swoją nazwę na ten software. Sprowadza się to do tego, iż programowo ograniczamy zasięg robota czy możliwość ruchu robota.
Mhm. Okej, czyli mamy robota, mamy chwytak, natomiast wiemy doskonale, że to nie wszystko. I teraz może kwestia tego sprzętu dodatkowego, który gdzieś tam jest taki charakterystyczny stricte dla paletyzacji. No i jak jest robot, to na pewno będzie również cokół,
Lub tor jezdny, jeżeli brakuje zasięgu.
ewentualnie.
No i właśnie tutaj też chciałem wspomnieć o tym, że w zależności od tego, ile tych elementów dodatkowych, czy to przenośników, czy to magazynów palet, czy sposób, w jaki pobieramy z magazynu palet, czy sposób, w jaki pobieramy z magazynu przekładek, nakładamy przekładkę, czy odległość od przenośnika, z którego pobieramy sam produkt, ustawienie tego wszystkiego, to wszystko wpływa na zarówno zasięg robota, jak i czas cyklu, czyli te 7 sekund, o których wspomniałem chwilę wcześniej, jest zależne od tego, na jaką odległość musimy przenieść sam produkt.
Mhm.
Dodatkowo, jeżeli mówimy, może wrócę do tego sprzętu dodatkowego, ale jeżeli mówimy o sprzęcie dodatkowym, musimy uwzględnić system bezpieczeństwa, czyli wygrodzenie
Mhm. Wygrodzenia. Mhm.
tego stanowiska, system bazowania czy to palety, czy to produktu, oczujnikowanie, sterowanie tym wszystkim, panel HMI, na którym będziemy wprowadzali różne zmienne, kapturownice i inne podzespoły, to już w zależności od specyficznych preferencji klienta.
Mhm. I jak wygląda integracja takiego systemu paletyzacji z innymi systemami?
A, z innymi systemami, okej. <laughs> Bo jeżeli chodzi o te podzespoły, które chwilę wcześniej wymieniłem, tym wszystkim zajmuje się integrator.
Mhm. Mhm.
Czyli dla klienta jest to gotowy system, który dostarcza integrator. Jeżeli chodzi o inne systemy, mam tutaj na myśli ERP, czy SCADA, czy MES, tutaj nasza firma podchodzi bardzo elastycznie, ponieważ my komunikujemy się z tymi wszystkimi systemami w zależności od potrzeb klienta. Jednak jest to tak naprawdę dodatkowa usługa. U nas macie to Państwo od razu w pakiecie. Nie wiem, jak firmy konkurencyjne do tego podchodzą. Jaki to ma wpływ w ogóle na stanowisko? Systemy, o których wspomniałem, czyli ERP, SCADA, MES, są to systemy, które wspierają pracę, wspierają zarządzanie firmą. Są jednak systemy, które poprzedzają lub następują po stanowisku paletyzacji. W sytuacji, w której system, który następuje po naszym systemie paletyzacji, jest zatrzymany, a nasza paletyzacja cały czas pracuje, może dojść do spiętrzenia się produktu, do różnych kolizji, do różnych problemów. Jeżeli tego nie uwzględnimy, może dojść do tak zwanej katastrofy. <laughs> Nasza firma zawsze komunikuje się z systemami poprzedzającymi i systemami następującymi i jest to po prostu wliczone w cenę systemu.
Mhm. Okej. I na koniec chciałbym gdzieś tam przedstawić taki case paletyzacji i to właściwie cały proces, czyli stanowisko niezrobotyzowane, jak się ma w kontekście stanowiska zrobotyzowanego, i niech przykładem będzie paletyzacja balotek z cukrem.
Paletyzacja balotek z cukrem, czyli jeden z ostatnich case'ów, które poruszaliśmy. Rozpatrzę temat dwutorowo, czyli stanowisko w formie basic i stanowisko w formie premium poszerzonej. Do założeń przyjmijmy sobie, że zgrzewki są paletyzowane z wydajnością 100 kg na minutę, czyli około 10 zgrzewek na minutę i pracowały przy tym 4 osoby na zmianę. Praca w trybie trzyzmianowym. Jeżeli chodzi o formę, o stanowisko basicowe, tutaj gdzieś wyświetla się w tym momencie render z naszego stanowiska.
Tak?
Składa się ono z magazynu palet, z przenośników palet, z magazynu przekładek, chwytaka na robocie, cokołu i przenośników służących do dostarczania produktu. Koszt takiego systemu to około 720 tysięcy złotych netto.
Koszt zawiera zarówno wykonanie tego elementu, jak i jego dostawę, integrację i wdrożenie u klienta i nadzór online. Jeżeli chodzi o system rozszerzony, jest on poszerzony o kilka dodatkowych elementów. Mam tutaj na myśli przenośniki, mam tutaj na myśli owijarkę z kapturownicą, system do rozbrylania worków, czy tam do prasowania ich, jeżeli mamy do czynienia z jakimś materiałem sypkim, który się przesypuje po prostu w tym worku. Jest to system taki do układania tego produktu równomiernie. Koszt takiego systemu to około 1 200 000 złotych netto. Co warto podkreślić? Warto podkreślić, że opcja rozszerzona została wybrana przez klienta, pomimo tego, że różnica kosztów jest znaczna, no bo znacząca, przepraszam, bo prawie dwukrotna,
Mhm.
to po robotyzacji system obsługiwała jedna osoba i zwrot kosztów nastąpił w 2,5 roku.
Mhm.
Według mnie jest to akceptowalny czas zwrotu, bo po 2,5 roku system pracuje tak naprawdę, koszt produkcji, koszt pakowania produktu jest dużo, dużo mniejszy.
Mhm. Czyli osiągnęliśmy zwrot, okej. Bardzo dziękuję za takie przedstawienie tego case'u na koniec i za cały dzisiejszy odcinek i dziękuję również Państwu. Zachęcam do oglądania poprzednich i kolejnych odcinków podcastu konkretnie o robotyzacji zarówno na YouTubie, jak i na Spotify. Dziś już bardzo dziękuję i do widzenia.
Dziękuję bardzo, do widzenia.